Jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka organizuję dla Was konkurs na 230, 50 słońca i 50 obsydianu. Jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować mój kanał, wejść na kanał na Discordzie konkurs, pierwszy link w opisie i napisać wykrzyknik konkurs. Cześć, jestem Uselek. W tym filmie chciałbym powiedzieć, że już w Fortnite'a grać nie gram. Nie wiem, czy będę jeszcze w niego grać, bo na razie mam za słaby internet i po prostu mnie cofa, teleportuje i się nie da grać, bo jest stałe 200 pingu. A więc chciałbym założyć team w CSGO z moim kolegą, którego poznacie w następnym odcinku. Nad nazwą tego teamu możecie pisać, wymyślać pomysły, jak się ten team będzie nazywać. Ja już coś tam z tym moim kolegą, z którym będzie team, mam kilku członków. Ciekawe, czy będą chcieli dołączyć i jeśli oczywiście ktoś z Was chce dołączyć do tego teamu, piszcie w komentarzach swój kod znajomego. Kontakty do mnie macie w opisie, Discorda i Messengera. I chciałbym jeszcze, żebyście pisali, w jakie gry mam grać, bo nie ma teraz jakichś żadnych fajnych gier. Jedyne, co mogę nagrywać, to CSGO. Nie wiem, jak będzie chcieli, to nagram coś innego. Tylko po prostu napiszcie nazwę gry w komentarzu. A już ostatnia informacja jest taka, że teraz odcinki nie będą tylko w soboty, tylko teraz będą w niedzielę i we wtorki. Już dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia we wtorki i niedzielę. Pa, pa!